Czym jest dla mnie kobiecość? Kobiecość to jest blask w oku, który zdradza tajemnicę, która kryje się wewnątrz, tajemnicę, która ciekawi zarówno mężczyzn, jak i kobiety. Kobiecość to jest dla mnie jakaś wewnętrzna harmonia. Harmonia pomiędzy wyglądem zewnętrznym, która nie jest tylko fasadą, ale wspaniale koresponduje z tym wnętrzem. Kobiecość to jest coś, co pociąga wszystkich, że chce się z taką osobą być, chce się z nią spędzać czas, chce się na nią patrzeć. To jest ta tajemnica, o której trudno mówić.